Siemanderko widzowie, witajcie w Bóg wie już której chyba dziewiątej wersji części, kurwa. W dziewiątej <laughs> części Gothic 3, Gothic 3, Gothic 3. I dzisiaj wiecie, że jak włączyłem tą mapę i od razu jak tylko się włączyła gra, to ten ogr stał i od razu padł. Taki bugunio. Chyba się szczaił, że w zeszłym odcinku go zabiłem i on musi leżeć. No i leży. A dzisiaj postaram się trochę postrugać bohatera i zabiję tego smoka, co tam grasuje. Mam nadzieję, że mi moja głupota drugiej śmierci nie przyniesie. Paczki z bronią, piczki z bronią. Świetnie. Nawet powiedziałbym więcej, zajebiście. Piczki z bronią bardzo mi się przydadzą. Między innymi do, nie wiem, do zadań. Tak czy inaczej, włączam tryb Huntera i poluję na tego dziwaka, co tu się czai w krzakach. Tylko żebym się nie spierniczył tam do niego, dopiero byłby fail. Panowie i panie, zaczynamy polowanie, z tym, że nie bardzo mogę w niego, kurwa, trafić. Cześć! Cześć, smoczku. Nie trafiłem. Okej, pięknie. Och ty kurna, ale pocisnął. Skubany jak się śpieszy. Uuu, prawie mi dupę urwał. Cześć, smok. Chadzia, a masz. Jezu, nie strzelać, nie strzelać. Może uda mi się tak. Będę walczył do upadłego. Patrzcie, patrzcie, zobaczcie, dostał. <laughs> Zabiję go i pewnie dostanę ze 300 expa. Wątpię, żebym więcej dostał. <laughs> Uwielbiamy takie akcje. Smok, nie wchodź tędy, bo tu jest niebezpiecznie. Spadniesz, krzywdę sobie zrobisz. Jezu, on tu idzie. Jezu. Patrzcie, zobaczcie. Zabił mnie. Fuck me. Fuck me in my ass. Cholera. Once again. Gdzieś tutaj miałem pierścień. Ochrona przed smokami trillions. 300 trillions. To sobie wszystko zapinam. Tak sobie pozapinam. Nawet jeżeli miałoby nie pomóc ochrona przed lodem, no ten smok loda mi raczej nie zrobi. Siła życiowa plus dyszka, no to prędzej wytrzymałość, no to... Dobra, abym miał pod ręką miksturki i coś do opędzlowania na bystro i będę mógł sobie tutaj, <clears throat> że tak powiem, walczyć z przeciwnikiem.
Pyk, dobrze. I co? No i jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ten cholerny smok tutaj się wdrapuje i to mi się nie podoba, bo nie tak chciałem z nim walczyć, no ale trudno. Powiedzmy, że zgodzę się na jego warunki. Nawet może sobie jakąś kampernię tutaj załatwię, że on po prostu mnie nie trafi. Nie trafi mnie tam, jak wejdzie, to mnie nie trafi. Okej, więc spróbujmy. Spróbujmy. Cześć, smok, gdzie jesteś? Tutaj. Aha. O, lecę do niego, siema! Co ty na to? Jezu, uciekaj! Kyrie! Ua! Fuck me! Co ja zrobiłem? <laughs> O fuck! Wiedziałem, że spadnę. Dlaczego mnie nie uprzedziliście? Nie, zaraz, ja wiedziałem, że spadnę. Dlaczego mi nikt nie powiedział, że spadam? Nie no. Jak mieliście mi powiedzieć, jak wy dopiero teraz to widzicie? Teraz to znaczy kiedy? Teraz to znaczy jutro. Albo później. Jezu, uciekłem. Thanks goodness. Wiecie, jak mi serce zawaliło? Nie wiem, czy to serce, czy może gacie mam pełne, ale <laughs> stanąłem z nim twarzą w twarz. <laughs> Chyba był zaskoczony bardziej niż ja nawet bym powiedział. No ale cóż. Podejście trzecie. Czas start. Dobra, Smoks, gdzie jesteś? Show yourself. Ja cię upoluję. Tylko nie wiem, skąd mam do ciebie strzelać. Aha. O, tu jesteś, fraglesie. No, naciągaj tę cięciwę, bo nie będzie czekał cały dzień. Się zastanowisz. Pach, pach, giniesz, śmieciu, zobaczcie. Liczymy na bugi, tak jest. Smok się nie będzie ruszał, ja w niego będę naparzał cały dzień. I go tak zabiję. I wpadnie. I wpadnie. I będę pogromcą smoków, wrócę do Cape Dun, orki zobaczą, że ma krew smoka na... Właśnie, trzeba będzie się ubrudzić we krwi. I uciekną z Cape Dun i nie trzeba będzie żadnej batalii toczyć, ani w ogóle żadnej rewolucji. Po prostu uciekną, sami sobie gardła popodrzynają. Tak jest, zobaczcie, jak jestem odważny. Pitch black. Tak się rżnie smoki po plegarach. Och tak, aby tylko strzał wystarczyło. Pięknie, zobaczcie, och jak dostaje, ale karambota. Uch, tak, jeszcze parę strzałów już po nim. O. Och tak. Za to powinienem zostać, kurde, królem. O, 500! No to nawet nie liczyłem na tyle. <laughs> Tu powinny być w tym miejscu fanfary. Hello? Ktoś zapomniał o czymś. Ktoś zapomniał o fanfarach. A właśnie, save.
Jak mi ktoś powie, że nie jestem pro, to się z nim zgodzę, bo nie jestem. <laughs> Ziele kureskie. Czy że co? Można bajerować panny z lekkimi obyczajami, czy tam panny lekkich obyczajów. Dobra, ten smok już nie żyje, możecie już skończyć z tą muzyką, chyba że jest coś tu, o czymś nie wiem. I w ogóle wydaje mi się, że może być, bo wątpię, żeby tu tylko smok był. Magiczny korzeń. Podobno jak się wsadzi go sobie w dupę, to przylatuje Nimbus 2001. Coś tu wali, ewidentnie coś tu wali. I to nie jest moja dupa, ani jego. O kurwa, drugi smok. Zaraz, tak się nie umawialiśmy. Ile mam strzał? Show me my inventory. Kurwa. Nie wiem, czy mogę... Przepraszam, że przeklinam, ale naprawdę przejąłem się tą całą sytuacją, jaka tu miała miejsce. 69. Ej, 69. No to... Fight. Fight V2. Ja go upoluję. Jep. Dobra, i w nogi. Szybko w nogi. Którędy, tędy, dobrze. Pięknie. Smoku. Biegniesz, dobrze. Ja też biegnę, spoko. Ja pod górę, ty za mną. Jezu. Mam nadzieję, że tu przyjdzie, że nie będzie się wracał. Gdzie jest smok? Gdzie jest smok? Dajcie mi go tu. PBB. Nie wiem, czy wam się chwaliłem, ale ja to tą piosenkę nagrywałem. Zaraz, to jest ten zdechnięty. A gdzie jestem bardziej żywy? Coś mi się pokazało, ale nie wiem gdzie. Jezu! Pełzacze! Dwa! Sztuk dwa! Fuck! Fuck! Goń się ode mnie! Goń się ode mnie! Pełzacz! Pełzacz! Ty mnie nie denerwuj! Ty nie denerwuj pitcha! Wyciągaj ten mieczyk! Śmieszny Bilbo. Dobrze, dobrze, karambotów, o tak, pełzacz. Oj, będziesz pełzał. Zaraz tam do tego cholernego smoka spadniesz mu na łeb. I kalekę z niego zrobisz na przykład, że nie będzie mógł działać ogniem i wtedy ja będę mógł podejść do niego, wychlastać go mieczem po jądrach. Chyba że to jego żona. Ciach, proszę bardzo, plus 200, a za smoka 500. To jest niesprawiedliwe. Tylko 500 za takiego wielkiego, wyrośniętego smoka. Fuck me. Patrzcie, leć. Uuu. Jep. Dobrze, smoku. Gdzie jesteś? Kurde, boję się tam iść.
Może poprzestaniemy na jednym, co? Gulnij se tej... <gasps> Patrzcie, troll! Drugi! Wow, ile tych trolli tam jest? Ogar, sorry. Jep. I na co ci to było? A, żebyś mnie czasem tutaj nie dogonił. O, chyba dostał znowu. No chłopaki. Ogar, ogar. Jep, oberwał. Pięknie. Tylko skubańce. Och, a może ja nie będę na was marnował swoich strzał, co? Co o tym myślicie? Ja uważam, że jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ dlatego, że w razie jakbym chciał walczyć z tym smokiem, to przecież będę potrzebował strzał. Jezu, jak oni mi spadną na głowę, to będzie podobnie jak ze mną i ze smokiem. Jest tutaj! Pieprzony za stalaktytem się schował dziad. Och ty! Gnij tam na dole. Gnij tam, ścierwo. Ja ci strzelę. Strzelę ci w skrzydło i zobaczysz. Gwiazdy. Biczko. Tylko jego życie mi się nie pokazuje, a to mi się nie podoba. Ach, tak kurna po kantach walić, jak ja nie lubię tak. Pokaż się więcej. Dobra, będę tłukł dotąd, aż pokażę mu się jego życie. Idealnie. Tylko się stamtąd nie ruszaj, nie spiernicz tego. Bo ja tutaj patrzy na mnie dużo ludzi i jak coś się stanie, na przykład ze mną, to będę musiał znowu save'a wczytać. Oj, smoku. Jeżeli w Gothicu są takie smoki, to ja będę tylko na smoki polował. Zaraz będę, kurde, tym Xardasem w mordę jeża. Z expem Millions. <laughs> Ale jeża z ciebie zrobię, no nie powiesz. Pięknie, plus 500. Jeszcze mogłoby teraz wpaść, wyobraźcie sobie, jakieś kurna lewelunio. Dyszka, ty się tam nie ruszaj, ej. 2, 9, 4, 2, 0, 33 tysiąca, mam 29 420. No to jeszcze trochę, jeszcze z 10 takich smoków i będę kurde sławny. Dlaczego nie mogę zdjąć z niego na przykład skóry i kopyt? Bo nie umiem. That's the point, Peach. Bo jesteś jeszcze przygłupi na to. Ale no, nie sądziłem, że dwa smoki w jednej jaskini. Kurka wodna, zobaczcie, tylu ich próbowało. I co z nich zostało? Całkiem, całkiem znośne szkielety. Byli tak chujowi, że nawet no te smoki ich nie chciały zjeść. Wiecie dlaczego? Dlatego, że są całe szkielety tutaj. Żeby były rozbebłane kupy kości, to by oznaczało, że smoki je zeżarły. A tak to po prostu puścił mu, wiecie, strzałę ognistą i po jego mościu.
Także powiem wam, że mógłbym nawet skończyć odcinek w tym momencie, bo już tyle zrobiłem dzisiaj, że po prostu jest...
Za ciężkie.
No, za ciężkie, że kurwa, poćwicz. Że nawet mnóstwo złota, skarby, skarby, moje skarby, kurde, jestem bogaty. Ciekawe, ile tego pieniędzorstwa mi wpadło, 5600, nie wiem ile miałem wcześniej. No, także słabi byli. A ja już tyle zrobiłem, że po prostu mógłbym skończyć ten odcinek, bo normalnie 1000 expa w parę minut. Proszę bardzo. Stara skrzynia. Ja pierdzielę, ile złota, skarb, skarb. O, żeż kyrie. Tak. Dobrze, ucz się. Strzały, łuki, zdolności łowieckie, 50 obrażeń. To mnie nie rajcuje, bo ja tyle to ja mam. Ale za to, wow, aż 7 złota ktoś schował, kurde. Przywołanie błyskawicy. To jest zajebiste, wam powiem, naprawdę. To jest kawał świetnego, jak to się nazywa? No, zwoju. Weź wszystko. Weź jeszcze tą kubkę tutaj, co się tak ładnie świeci. Brawo. Słyszałem kroki. Ale nie boję się. Nie boję się, bo przecież tu już nikogo nie ma. Jestem tylko ja i moja przestrzeń. Ciężka skrzynia. Patrzcie, zabrał się do niej. Udało mi się. Złoty samorodek za 2 stówki. Otwieranie zamków. Otwiera większość skrzyń i drzwi. Świetnie. Amulet siły życiowej plus 20. Sztylet asasyna. Nożyk. Proszę bardzo, wytrychy mi się zwróciły. A jak będę chciał, to się mogę jeszcze zamienić w zębacza. Biorę wszystko. Tutaj w ogóle dziwny grzyb. Miałem to samo powiedzieć, bo nawet nie pamiętam, jak to się nazywało, ale dobrze to nazwali, bardzo dobrze, bardzo wybornie. Dziwny grzyb, dziwnie się nazywa i równie dziwnie wygląda. Dobra, nic tu po mnie. A nie. A może nie. Tak, nie tak, nie tak, tak, nie tak, tak, nie tak. Pokusiłbym się z tym zaklęciem na tą skrzynkę jedną czy drugą, ale po co? Może się przydać później. Zwojek. Zwojek. Dobra, zabiłem dwa smoki, to zaraz przejdę Gothica dwójkę. Zeźryj no tej pieczeni z deczka. Trochę musisz zeżreć, żeby ci się szybko zregeneration, co? Pach, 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 proszę bardzo. Dobrze, teraz save. Dobra, już, już, już.
I teraz rozumiem, że tam jest gdzieś wejście. Jego tu nie ma. Probably jest gdzieś w tym miejscu. Tak, nie, zaraz tam nie ma. Hop. Kurna, już coś do mnie lezie. Już mnie się to nie podoba. Już coś mnie to chce zeskoczyć na głowę. Ja tak nie będę się bawił. Ja nie będę tak grał. Jak idziesz, to przyleź od przodu, żebym cię widział. Żebym miał szansę. No, tam nic nie ma. Tam pewnie się wchodzi, wydaje mi się, albo inną dziurą. Albo jest jakaś drabina tutaj, o której ja nie wiem. W Gothicu drabiny? Kurde. Pum, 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 pum. Dziura! Skakuj do dziury, Bezi. Dobra, wiecie co? Pieprzę tą jaskinię, idę stąd. Jak jest gdzieś wejście, to na pewno kiedyś na nie trafię. Prędzej czy później. A jako że zabiłem dużo smoków, to mogę wam powiedzieć, że jestem coraz bliżej. W ogóle muszę właśnie nad siłą życiową trochę popracować. Pieniądze leżą, zobaczcie, wystarczy się schylić po nie. Proszę bardzo. Jestem coraz bliżej wszczęcia rewolucji. Po raz drugi zresztą. W Cape Dun. Because poprzednim razem było troszeczkę tak, że tak się wyrażę, nieudana próba. Ork mnie szczelił toporem. Ale dostał, ale go wycelowałem. No widzieliście to? Widzieliście to? Na pewno, jak nie, to cofnijcie. Jeb, kurde. Ty to pielec. Nie odwracaj się do mnie plecami, kiedy do ciebie walczę. Strzałka, proszę bardzo. Gdzie jest druga? Nie ma. Okej, nie ma. Tam nie ma po co płynąć, gdyż, bo ponieważ dlatego, że nie wybieram się tam. Do Cape Dun długa droga. No, to sobie pójdę powoli. Właściwie mogę pobiec. O, tu kolejna ofiara, lagi jak diabeł. I jeb. Patrzcie, pod pachą mu przyleciało. To skubaniec. Na bank parkura ćwiczy. Ale wyrwał w łydkę. Coś tu lezie? Kiedyś zabiłem żółwika. Tutaj jeden sobie taki pełza, wyobraźcie sobie. Wiecie, jak mi go szkoda było? Byłem, kurde, tak pazerny na te 10 expa, czy tam 30, ale prędzej 10, nawet 5, że zabiłem biednego żółwika. A żółwik, zobaczcie, wygląda trochę jak z kamienia. Ale to raczej o to chodzi. Taki kamuflaż na plaży. No, nie zabiję tym razem żółwika. Nie będę chamem. Nie będę. Tam jakaś wyspa jest.
Powiedzmy, że nie będę stosował takich zagrywek poniżej pasa, że będę bezbronne istoty zabijał. O, jest wejście. Hejka, zardzewiały miecz. A jakby tak zardzewiałym mieczem pełzaczowi przypieprzyć, to powinno tak być, że ten miecz będzie, wiecie, jakiś choróbska roznosił i na przykład... No gdzie idziesz? Celuję w ciebie. Nie ruszę się, bo mi strzałsko szkoda. Dobrze. Dobrze. Tak jest. Tak cię ukaram. Uuu, gdzie ta strzała poleciała? Pyk. No. Człowieku, zanim ty tu przylecisz, to już ci dawno... O Jezu, nie schylaj się, bo trafić. Dlaczego on mi życia nie odejmuje? Odejmuje, odejmuje. Dobra, dobra, odejmuje, odejmuje. Już widzę, już widzę. Wyciągaj ten miecz. Chodzia! No! Przecież on mnie zabije. Oj, nie baw się z przeciwnikiem. Dałbyś dupy. Po całości. No, zryj. Matko Boska, jak to wygląda. Ależ to monotonne zajęcie. No ale skoro mam tego tak dużo, to dlaczego by tego nie wykorzystać, co? Szkoda, że jeszcze z mięsa ze smoków się nie dało wziąć, to by tam z 1000 tego było od nich. Zardzewiały topór bojowy. Na knury, konie i krowy. Cześć, skrzynka. Przejdę pogadać. Biorę wszystko i idę w dalszą podróż. Zaraz wyskoczy jakaś gnida tutaj z winkla. Będzie mnie straszyć swoim kurna mieczem, toporem. Dostrzelę do niego. Jep. Przestrzeliłem. Niżej. O, miał. Kurde miał. Ach, te moje kocie ruchy. Jep. Wy to się kurna nadajecie do pilnowania swoich ciuchów. Dobrze. Proszę bardzo, więcej magii, więcej. Co? Przenieś chorobę. Bohater przenosi truciznę na swoje ofiary. Super. Tylko skąd tą truciznę? Przecież nie z kieszeni, piczu. Dobrze, zaraz wrócimy do widoku z trzeciej osoby. Tutaj, bo zobaczcie, co my tu mamy. No, przede wszystkim lagi. I nic poza tym. Tak już pokusili się o zrobienie takiej, pewnie przypadkiem, jaskinki, to mogli chociaż tutaj dać jakiegoś goblinka. Skurczysynka. Dobrze, jaranie było. Szczała, moja, moja, moja. Come on, come on. Goblinek. Goblinek oddał mi swoją pałkę.
Cześć wam, tutaj będą te ogry na bank. Save. I w razie co zrobimy odwrót. Goblin. Jep. Żadna z ciebie przeciwnika.
Za ciężkie.
Za ciężkie to łomem. Wejść wszystko. Okej, strzałka. Pięknie. Więcej goblina, więcej goblina. I jep. Dobrze. Pięknie. Teraz twój koleżka przyleci cię pomścić, ale niestety mu się nie uda, bo jest takim samym tempakiem i nieudacznikiem jak ty. A ja w nogi teraz. Teraz w nogi. Retreat, retreat. Znaczy się odwrót. Bo tam pełzacze chodzą. Dawajcie, pociśniemy jakimś zaklęciem w pełzacza, co? Na przykład światłem. Nie no, światłem go nie zabije. Ale tak kulaszką ognia. Jakby mu pociągnął po rajstopach, po rajtuzach. Jep! O, dobrze mu. Dobrze mu. Czujesz ten flow? Czujesz to? Jak płynie z ciebie? W nogi. Bezi, nie dawaj się tak szamotać. Ha! Tak się to robi u nas we Polsce. Pałka. Że niby twoja? Nie wiedziałem, że pełzacze mają pałki. No ale cóż, być może to był facet. Okej, gdzie te gobliny? Skurczysyny. Niekumate. No chodź, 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 chodź. Biegniesz po śmierć? Zaserwuję ci ją wprost na japę.
Za ciężkie.
Kurde, co za ciężkie, byś się już dawno nauczył otwierania tych skrzyneczek. Są gwiazdy wieczoru. Panowie i panie, zobaczcie. Ciekawe, którędy do mnie przyjdą. Pewnie tam naokoło, tu po lewej. Jup, jep. Jup, jep. No. Tańczymy, panowie, tańczymy. Kurde, przestrzeliłem, żeby tamten zaraz tu nie doszedł. Muszę się pilnować. Jep. Patrzaj, piczu, czy nie idzie. Pach. Schowali się. <laughs> Leszcze. Cóż ja mogę na ich temat powiedzieć? Po prostu zwykli leszcze. Dawaj szybko, bo jak przyjdą, to będzie ciepło. Heh. Nie no, panowie. Zjedzmy sobie miksturę. <clears throat> Mikstura mana mana. Pi, pi, ri, pi, pi. Ale mam głos dziewiczy.
Dobrze. Błyskawica. Błyskawica. Tak. Tylko nie zezuj. Jep. Och tak. Ale tu było dobre. Ale tu było moc. A zaraz ile on ma życia? To mnie interesuje. Ile on ma życia? Nie wiem, nie widzę. O, już umierający jest. Tak powiem, konający. Konający, więc ja tam pójdę już. Ta błyskawica jest mocarna, no. Po prostu nie ma lepszej. Pewnie są, ale dla mnie nie ma lepszej. No, ogier, gdzie jesteś? Pokaż swoje puste... O! Szybki jesteś, ale ja szybszy. Jestem przyszłym królem złodziei, elfów i innych ludzi, którzy potrafią z łuku strzelać, zabijać i nie bać się niczego. O tak, no chyba, że się spadnie smokowi przed ryj. No to już jest inna historia. Każdy by się, że tak powiem, zesrał ze strachu. Złoty pierścionek zasunął Bronek z wystawy. Tu, szkatułka. Proszę bardzo, chłopaki. W kupie raźniej, co? Dlatego leżą razem. I co, i to tyle? Dwie szkatułki i potota. Cała fatyga moja. No niech wam będzie. Powiedzmy, że się nie zdenerwuję. Piękne, piękne łowy, moi kochani widzowie. Kończę tą jakże epicką podróż po jaskiniach, które zostały spenetrowane prawdopodobnie doszczętnie. No niestety musiałem zostawić trochę skrzyń z tej prostej przyczyny, że jestem jeszcze zbyt tępy, żeby otworzyć coś, co jest cięższe ode mnie samego. Także miło było, że znowu wpadliście na daweczkę Gothiczka trójki. Mam nadzieję, że już niedługo również wpadniecie do mnie po kolejną porcję i dziękuję wam za uwagę. Tym razem może w końcu dojdę do Cape Dun i zobaczę, co da się tam zrobić. Siema, nara, pa.